Automatyczne karnisze elektryczne dostarczane są do klienta w postaci zmontowanej. Jednak w przypadku szyn dłuższych niż dwa metry konieczne będzie ich łączenie z dwóch bądź większej ilości elementów. Montaż tak dostarczonego karnisza jest jednak bardzo prosty. Do połączenia dwóch odcinków szyny wykorzystywany jest solidny aluminiowy łącznik. Po wsunięciu go do połowy w każdą z części szyny stabilizujemy go, dokręcając wkręty mocujące. Właściwy montaż rozpoczynamy od ułożenia karnisza w jednej linii. Wszystkie jego elementy połączone są widocznym pasem transmisyjnym. Obracamy karnisz i w odpowiednim miejscu umieszczamy łącznik. Na razie dokręcamy go tylko z jednej strony, drugą pozostawiając luźną. Odnajdujemy wózek, który łączy dwa rozdzielone końce pasa transmisyjnego. Rozdzielenie to ma na celu swobodny transport. Musimy je połączyć. Zanim zrobimy to na stałe, możemy już docisnąć obie szyny karnisza i dokręcić wkręty mocujące łącznik. Otrzymamy sztywne połączenie karnisza. Aby na stałe połączyć końcówki pasa transmisyjnego, musimy odkręcić dwie śruby i rozebrać wózek. Po ściśnięciu dwóch plastikowych uchwytów trzymających końcówki pasa transmisyjnego ponownie składamy wózek i dokręcamy śruby. Sprawdzamy, czy cały mechanizm płynnie się przesuwa. Należy zwrócić uwagę na odpowiednie ułożenie względem siebie metalowych uchwytów na zasłony, tak aby zachodziły na siebie. Na końcówkę karnisza, do której nie będzie mocowany silnik, nakładamy zaślepkę.
Biorąc pod uwagę, która część karnisza będzie jego frontem, zwracamy uwagę na zaczep drugiego haczyka zasłony. W razie potrzeby można go przełożyć na drugą stronę. Zaczep pierwszego haczyka ma postać plastikowego uchwytu, który mocujemy na samym końcu karnisza. Dzięki niemu oraz pozostałym zaczepom całkowicie ukryjemy silnik napędzający karnisz. Szynę karnisza zamocujemy przy wykorzystaniu szybkozłącznych elementów montażowych. Przy wykorzystaniu specjalnego uchwytu możliwy jest montaż karnisza również na ścianie. Skrajne uchwyty mocujemy w odległości około dwunastu centymetrów od brzegu karnisza. Kolejne rozmieszczamy równomiernie na całej długości szyny. Silnik wyposażony jest w sprężynujący zamek. Wsuwamy wał silnika w otwór w końcówce karnisza i przekręcamy aż do zatrzaśnięcia zamka. Uwaga! Silnik mocujemy dopiero po docelowym zawieszeniu karnisza. Karnisz gotowy jest do montażu.